W filmowym świecie głośno o Francuzach. To właśnie ta para francuskich realizatorów zdobyła statuetkę Oscara za najlepszy oryginalny scenariusz do filmu Anatomia upadku, Anatomie d'une chute. Tylko jak czytać ich nazwiska? Pomogę, a przy okazji zapraszam Cię na krótką lekcję francuskiego. To jest Arthur Harari. Harari. W języku naszych przyjaciół H jest nieme. To pamiętasz z lekcji o wymowie nazwy marki Hermès, prawda? A to jest Justine Triet. Triet. W tym nazwisku słychać tylko jedno T. To pierwsze. Ostatniego nie słychać. Pamiętaj o tym, proszę. Na zdjęciu to Guillaume Canet, znany francuski aktor. A ten pan to Jean Piaget, twórca teorii rozwoju poznawczego dziecka. Piaget, Canet, Triet. Więcej czytelnych wskazówek dla wymowy godnej statuetki? Chodź obserwuj mój profil.